Witam. W dniu dzisiejszym zajmiemy się bardzo istotnym tematem, a mianowicie tym, co wyróżnia metodę S H R w epilacji i depilacji laserowej w porównaniu z innymi technologiami. Witam, nazywam się Konrad Gancarczyk, to jest kolejny BłyskKosmetologa. W dniu dzisiejszym zajmiemy się tematem, czym wyróżnia się metoda S H R w porównaniu z innymi metodami zabiegowymi, czyli laserami starego typu aleksandrytowy lub każdy inny, laserami diodowymi, które nie są laserami, o czym już wiemy, czy metodą I P L lub elight. Teoretycznie wprowadzenie innego dawkowania energii w przypadku S H R nie wniosło żadnej rewolucji, ale mimo wszystko pojawiło się kilka znaczących czynników, które wpływają na to, że metoda jest bestsellerem i jest tak popularna w całej Polsce i wielu krajach na świecie. Jedną z najważniejszych kwestii jest to, że zabiegi na S H R wykonywane są bezboleśnie. Dawkowanie energii w sposób progresywny chroni tkanki poboczne, dzięki czemu nie mamy odczuć bólowych, co jest niezwykle ważne dla naszych klientek, zwłaszcza na partiach delikatnych. Kolejna kwestia, przez cały rok. To znaczy, że możemy wykonywać zabiegi nie patrząc na to, jaką mamy aurę na zewnątrz. Nie jest to rzecz oczywista. Dotychczas wszystkie technologie, które były przed S H R-em, eliminowały możliwość wykonywania zabiegów w, w sezonie letnim, przez co gabinety realnie musiały nie wykonywać zabiegów od czerwca do września. Dla osób inwestujących w aparaturę, jak również dla samych klientów, którzy pragną wykonywać terapię w serii bez przerwy, no jest to niebagatelna sprawa. Mamy w tym momencie narzędzie w postaci S H R EPIL Motion, które pozwala pracować nam cały rok w naszym gabinecie. Jest to niezwykle, niezwykle ważne. Szybko. Metoda Motion pozwala na wykonywanie zabiegów do trzech razy szybciej. Nie przykładamy głowicy zabiegowej przy każdym strzale. Pole zabiegowe to jest siedem centymetrów kwadratowych powierzchni roboczej, w związku z czym partie typu łydki, uda to są rzeczy, które robimy w niecałą godzinę. Zdecydowanie to poprawia szybkość pracy naszego gabinetu, dzięki czemu w tym samym czasie możemy obsłużyć więcej klientów. Jest to realny zysk w porównaniu z technologiami starszymi lub innymi, które mają mniejsze pole zabiegowe lub wymagają przykładania każdorazowo głowicy zabiegowej w dany punkt. Bezpiecznie. Chodzi o to, że technologia S H R to jest ta technologia, która wyeliminowała ryzyko poparzenia do minimum, dzięki czemu zabiegi mogą być wykonywane raz, że właśnie przez cały rok, bezpiecznie i bez użycia żadnych maści znieczulających czy innych środków, które powodują potrzebę wcześniejszego przygotowania, przygotowania skóry. Komfortowo te wszystkie czynniki, które mamy tutaj.
Determinują to, że finalnie klientki w komfortowy sposób mają przeprowadzane zabiegi, co jest dla nich niebagatelne, zwłaszcza że oferta zabiegowa różnego rodzaju typu sprzętów jest bardzo, bardzo duża. Warto mieć taką aparaturę, taki sprzęt, który jak najbardziej komfortowo pozwala przeprowadzić zabiegi naszym klientom. Jeżeli podobał Ci się ten film, polajkuj, dodaj komentarz, udostępnij. Są to dla nas cenne informacje, które świadczą o tym, że tego typu treści są dla Ciebie ważne, cenne i że mamy dalej realizować tego typu filmiki. Dzięki.